Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony akcesoriom ogrodniczym potrzebnym do wysiewu nasion i do produkcji rozsad. Pytacie mnie Państwo wiele razy w mailach, jakich narzędzi używam do produkcji rozsad, do wysiewu nasion. Jest tego trochę, ponieważ przede wszystkim trzeba mieć ziemię. Ja nie mam tutaj ziemi, ponieważ nie będę dzisiaj wysiewała, ale trzeba mieć ziemię. Ziemia taka, która nadaje się do wysiewu nasion. Można ją kupić w każdym sklepie ogrodniczym. Jaka marka, to już Państwo sami sobie wybierzecie. Jest naprawdę bardzo duży wybór i na pewno nie będzie z tym problemu. Do niektórych nasion dobrze jest tą ziemię do wysiewu łączyć z piaskiem. Ja czasem mieszam. Jaki piasek? Ja wykorzystuję taki najzwyklejszy, który używamy do budowy czegokolwiek w ogrodzie. Zawsze kupujemy troszeczkę więcej, więc tego piasku mi zostaje. Mam przygotowany w wiaderkach i gdy zachodzi potrzeba, po prostu wykorzystuję. Na pewno będziecie Państwo potrzebowali przynajmniej na początek wielodoniczek, ponieważ nasiona najlepiej jest wysiewać do wielodoniczek, ponieważ i tak później będziecie musieli przepikować do doniczek. Wielodoniczki są bardzo różne. Mogą to być takie wielodoniczki. Mogą to być mini szklarenki, w których wysiewa się czasem więcej nasionek, przykrywa się po to, żeby nasionka w fazie wzrostu, kiełkowania miały odpowiednią temperaturę, żeby miały ciepło i w miarę możliwości jednakową temperaturę. Później, gdy już podrosną, pikuje się do doniczek. Ja na przykład, mogą to być pojedyncze doniczki, ja mam tutaj też takie wielodoniczki i czasem zdarza się, zależy jakie nasiona, że sadzę tutaj po dwie, trzy rozsady, a później znowu je y, przepikowuję do innych większych doniczek. Jeżeli chodzi o wielodoniczki i doniczki, ktoś pewnie z Państwa powie, no tak Wiola, jaka Ty jesteś ekolożka, skoro sadzisz nasiona i produkujesz rozsady w plastikowych doniczkach i wielodoniczkach. Zgodzę się, drodzy Państwo, niestety jest to prawda. Dlaczego? Dlatego, że są ekologiczne doniczki biodegradowalne, czyli doniczki torfowe, wielodoniczki, ale prawda jest też taka, że plastik jest bardziej wytrzymały i służy nam na lata. A doniczki torfowe no nie są znowu takie tanie. Jeżeli ktoś potrzebuje niewielką ilość rozsad, to jak najbardziej zachęcam, aby sobie kupił. Jeżeli ktoś potrzebuje większą ilość, a stać go na to, jak najbardziej niech będzie ekologiczny. Ja pomaleńku też będę już przechodziła na doniczki torfowe.
Plastik ma jeszcze to do siebie, że bardzo łatwo jest go umyć. Gdy ja już tutaj kończę, roślinki wędrują do ogrodu, wówczas bardzo łatwo jest umyć takie wielodoniczki czy doniczki plastikowe. Dlatego jestem z nich bardzo zadowolona. Ale przejdę, tak jak wspomniałam, na doniczki torfowe. Co jeszcze potrzebujemy? Koniecznie będą Państwo potrzebowali pikownik. Pikownik również bez żadnego problemu kupicie Państwo w sklepie ogrodniczym, każdym. I pikowniki są różne, mniejsze, większe. Do czego one służą? Otóż gdy nasypiemy do wielodoniczek na przykład powiedzmy ziemię, to wówczas, żeby posadzić nasionka, robi się pikownikiem dziurki. Ja, proszę Państwa, czasem ładnie do filmu <laughs> posługuję się pikownikiem, ale czasem, gdy nikt nie widzi w domu, mój pikownik to po prostu palec, robię palcem otwory. Wtedy jest mi szybciej, że tak powiem. Ale dobrze, jeżeli Państwo chcą mieć ładne, zadbane dłonie, to polecam pikownik. Używam też czasem noża, noża obiadowego, który jest przeznaczony tylko do celów ten przynajmniej ogrodniczych. Dlaczego? Dlatego, że zdarza się, gdy rozsadę posadzę do doniczki, ona czasem tak mocno przylgnie do ścianek doniczki, że nie chce, yy, że tak powiem, wyjść z tej doniczki. Wówczas delikatnie pomagam sobie nożem, tak aby nie uszkodzić korzeni. Na pewno będą Państwo potrzebowali plastikowych etykiet. Ja mam takie znaczniki plastikowe, małe. Bardzo łatwo jest tutaj na nich napisać nazwę i rzeczywiście na niektórych nazwa jest. Ja jej nie usuwam, ponieważ co roku praktycznie sadzę te same nasiona kwiatów czy warzyw, ewentualnie jak mam jakieś nowe, to podpisuję. I wówczas bardzo łatwo jest włożyć do doniczki i zaznaczyć sobie, jakie nasionka posialiśmy. Ponieważ ja już wiele razy tak się złapałam, że jak nasionka posieję, to na pewno będę pamiętała. Nie będę pamiętała i nie pamiętam. Chociażby dlatego, że gdy na półkach mam umieszczone, czy nawet na parapetach okiennych wszystkie rozsady, obracam je w stronę słońca, żeby siewki pięknie, zdrowo, równo rosły, żeby były takie dorodniejsze. I wówczas zapominam, mieszam wszystkie doniczki i nie wiem. A wiele nasion jest takich, że jak wykiełkują, to są do siebie bardzo, bardzo podobne te roślinki. Dlatego używam znaczników, a ponieważ mam bardzo dużo tych rozsad, więc znaczniki są po prostu konieczne i potrzebne. Takie znaczniki również kupią Państwo w sklepach ogrodniczych, ale internetowych. Ja szczerze mówiąc nie spotkałam w stacjonarnych sklepach ogrodniczych, ponieważ mam i nawet nie pytałam, a nie zauważyłam, czy w ogóle są takie w sprzedaży. W internetowych kupią Państwo bez problemu.
I co jeszcze jest potrzebne? Nasiona, proszę Państwa. Potrzebne są nasiona różne, nasiona kwiatów, nasiona warzyw, na przykład mam tutaj kapusty różne, mam tutaj, co wysiewam jeszcze, a tutaj jest ratibida, to akurat jest nowa roślinka, którą Państwu kiedyś pokazywałam, że jest bardzo podobna trochę do aksamitki, ale to jest taka nowość, postanowiłam wypróbować i w tym roku wysiać, jak ona będzie wyglądała i jak będzie czuła się w naszym ogrodzie, ponieważ nie zawsze jest tak, że wszystkie wysiane rośliny świetnie radzą sobie w naszych ogrodach. Zależy to od bardzo wielu czynników, przede wszystkim gdzie te nasze ogrody znajdują się, w jakiej części Polski. To też już Państwu w swoich filmikach wiele razy mówiłam. Ale ja dzisiaj nie będę wysiewała żadnych nasion, ponieważ jest to jeszcze za wcześnie. Oczywiście można już wysiewać sałaty, czy nawet rzodkiewki, jeżeli macie Państwo przygotowane inspekty na tyle ciepłe, żeby można było tam już wysiewać. U nas zima powróciła, znowu mamy mróz. Ja na razie jeszcze nic nie wysiewam. Pierwsze nasiona zacznę wysiewać dopiero w lutym i oczywiście będę Państwu wszystko pokazywała i mówiła jakie. Dzisiaj chciałam tylko tak pokazać Państwu, powiedzieć, co potrzebujemy, jakie akcesoria, żeby można było produkować rozsady, czyli od samego początku posiać nasiona. Ja używam takich narzędzi, takich doniczek, wielodoniczek, jak Państwu tutaj pokazałam. Natomiast gdy rośliny już urosną, są już duże rozsady i trafiają one do gruntu, no to wówczas już jest coraz więcej tych różnych narzędzi, przyrządów i tak dalej. Ale o tym kiedy indziej i później.